No witam Cię kolego serdecznie. Dzisiaj C S G O Skins, a przed rozpoczęciem kręcenia skrzyneczkami standardowe ogłoszenia. Zostaw komentarz, łapkę w górę i oczywiście subka. Eee, pamiętajcie o tym giveawayu, który jest dla Was przygotowany. Eee, jest A K czterdzieści siedem Neon Rider do wygrania o wartości w skinach pięć stówek, więc warto. A jedyne co musicie zrobić, żeby, e, wziąć udział w giveawayu, doładować za minimum osiem czterdzieści z moim kodem CZYPISZ, e, z którym macie dziesięć procent więcej dodatkowe dwa złote dziesięć groszy na start. E, i to wszystko. Robisz tylko tyle i już bierzesz udział w, mm, w giveawayu na, e, Akacza. E, pamiętajcie również o Daily Case'ie, to dwadzieścia cztery godziny możecie otworzyć darmową skrzynkę oraz trwa event Gold Rush, e, gdzie no fajny evencik, gdzie możecie otworzyć sobie skrzyneczki, e, i bawić się bardzo dobrze. E, dobrze, żeby nie tracić czasu, przechodzimy do bitewek. Mm, stwórzmy bitwę na buściku jakąś, na start może damy sobie tak slime'a jednego, tak sobie dzisiaj pomieszamy. E, Summer Case'a daj mi Teo, e, daj mi Neo, tak po jednym powrzucamy, o tak, i na pewno jeszcze wrzucimy sobie tak, tak i żeby jakoś za osiem dyszek jeszcze, o, no i mamy za pięć stówek bitewkę, tak się nagle stworzyła na buściku. Em, na tą myszkę nie zwracajcie uwagi, ona jakoś ostatnio szaleje i, i, i nie wiem, o co jej chodzi. Ale dobra, yy, bitwa z botem Isamu. I co? I na start jest to standardzik, więc liczymy naj-, jak najlepsze skiny dla nas, żeby no, było coś z tego. Fajnie jakby się bitewka zwróciła, bo ostatnio tak tym bywało różnie. No dobra, na razie tak powiedzmy, że bot Isamu na razie zgarnia więcej. Dalej będzie więcej i co? Ale później są lepsze, później są lepsze troszeczkę case'iki, więc na nie liczymy. No na razie jest lipa, na razie jest lipa. Mm, odda coś tutaj jeszcze, będzie jeszcze większa przewaga. No ja nie wiem, czy w tych, w tych dwóch case'ach ja dam radę odrobić to. Oj, powątpiewam i to bardzo mocno. No dobra, to był kiepski start, kiepski start, ale dobra. Mm, utwórz jeszcze jedną bitwę, jeszcze raz na buściku. I daj w takim bądź razie na buścik znowu tych, tych czterech i daj jedną cyber. E, I jeszcze raz sobie zrobimy taką samą bitewkę jeden na jeden. Standardową, bez żadnych udziwnień, ale tym razem dodamy bota Emilii. Może to nam zmieni i może to wygra. E, no nie, na razie start jest taki, że w Digla za dwieście trzydzieści w skinach Muwa dropi, więc na razie się wiele nie zmieniło, a praktycznie nic. Uuu, okej, famasik, famasik, okej, to jest też fajny skinik. No, tak, that's papy, to jest to. Pięknie. No dobrze, dobrze.
Ostatniej skrzyni, no i to jest piękna bitewka za pięć stówek. E, dwa kołka w skinach. Utwórz bitwę. Daj mi teraz na Jesterze coś sobie pobawimy się. E, znowu taką do sześciu stówek zrobimy bitewkę, może troszeczkę więcej. E, I na underdogu tym razem. Trzy osoby. Tak, zakręcimy. Underdog, trzy osoby, bitewka za siedemset dwadzieścia złotych. Trzy skrzyneczki. Eee, no, fajne itemki mogą dropnąć, fajne, liczymy na to. Liczymy bardzo na te, na te, na te itemki. I co? No na razie nic. Na razie nic. Underdog, przypominam, że to jest, czyli liczymy, że u nas, żeby nic nie wypadało. No i chuj, u nas wypada wupa. Ona jest kurwa droga. I ona jest kurwa droga. No niestety, ta wupa prze... No bitewka, ale generalnie bitewka i tak by była na zero, więc nie ma dużej straty. Wiecie co zrobimy jeszcze? Zagramy sobie procentówki. O, nie to, nie to, to kurwa, jest, to jest procent. Zagramy sobie procentówki. Wrócimy nawet chyba sobie po każdej. Eee, ile to wyjdzie za taką bitwę? Pięć koła. Mamy tyle? To by było all in. Nie, nie stać na nas na taką. Niestety nie stać nas na taką. Więc dobra, zagramy sobie, tu jeszcze tą dorzucimy. Mm, zagramy sobie tą, taką bitewkę. Eee, I to na underdogu na trzy osoby. Na trzy osoby underdog, bitewka za tysiąc osiemset złotych. Eee, no i co? Liczymy na to, że przeciwnicy będą mieli farta. Liczymy na to, że przeciwnicy będą mieli farta. Eee, no, ale to się okaże. No na razie, na razie nic. Mm. No najgorsze jest w tych procentówkach, że bardzo często jest tak, że są puste, po prostu jakby nikt nic nie dropnie i po prostu jest pusty, pusta bitewka, tak? Bez żadnych fajnych e, itemków, bez żadnych fajnych skinów. O kurwa, no niestety nam trafiło się, ale spokojnie, jeszcze jest tam, jest jeszcze szansa, bo dużo jeszcze, jest osiem skrzyneczek przed nami, więc na spokojnie myślę, że jest szansa, żeby jeszcze bot Isamu i bot Emily coś dropły. Czekamy na spokojnie, czekamy na spokojnie i o tym właśnie mówiłem. Bot Emily, ale nie, bot Emily tak ma dalej gorzej, gorzej niż my. Więc na razie i tak jeszcze jest lipka, ale powiem wam, że tysiąc osiemset bitewka tu na razie takie gówno, no że jeszcze cztery bitwy, jeszcze, jeszcze nie bitwy, tylko cztery skrzynki, a tu no powiem wam, że no na razie nic nie ma, nic na razie nie ma. O, pięknie, to teraz tylko jeszcze bot Isamu musi dropnąć i jesteśmy w domu.
Tam przeleciały te Dragon Lore, ale tam przeleciały te Dragon Lorki. Dawaj, weź, daj mu coś. Pięknie, tak jest, o tak. Mówiłem, procentóweczki, procentóweczki są zajebiste. Ehm, no, procentóweczki są piękne. Zajebista bitewka, zobaczcie to, za tysiąc osiemset bitewka, osiem dwieście w skinach. No to jest to, to jest to, co chcieliśmy. E, jeszcze raz procentówki, e, ale tym razem zrobimy sobie tylko te. I na standardzie. I liczymy, że padnie lorka. Liczymy, że padnie lorka. E, zobaczymy, zobaczymy. Um, bot i samo, a tam. No, jak ile tu jest? To jest jeden, trzy, dwa, jeden. Ok, trzy, dwa, jeden. Na trzech procentach nie padła, niestety. E, na dwóch procentach też nie padła. No, myślę, że ciężko, ciężko tą lorkę pewnie dropnąć. Myślę, że bardzo ciężko ją dropnąć. Ajajajajaj, no niestety. No dobra, zróbmy jakiegoś fajnego laścika. Mm. Tamta była, zróbmy raz, dwa, trzy, cztery. To będzie laścik, ale na szerdziku ją sobie zrobimy. Zrobimy sobie na szerdziku, na... no taką sobie zrobimy. Szerdzik, zakończymy e, fajnie ten odcineczek. Mam nadzieję, że, że coś fajnego nam dropnie tych skrzyneczek i będzie naprawdę fajny, fajny plusik. E, jak na razie, okej, fajna, fajna, ale musi być lepiej, musi być jeszcze lepiej. E, dobra, no nie ma tragedii na razie, powiedzmy. Mm, okej, okej, no musi zajebać tu, musi tu zajebać, bo jak nie, to będą w plecy. Mm, no i są plecy, są delikatne plecy. E, no dobra, no to i zrobimy jeszcze jedną bitewkę. Zrobimy jeszcze jedną bitewkę. Hmm. Kurwa, na to. Nie stać nas. Nie stać nas, ale na to nas stać. Eee, nie stać nas. Procentówka, daj mi tą. Zrobimy sobie taką bitewkę na szerdziku znowu. Eee, I mam nadzieję, że teraz odda, bo jak nie, to będzie tragedia. Będzie tragedia. Eee, oby szerdzik oddał, oby szerdzik oddał. Dawaj. Dużo jest tych. No, liczymy na... To na razie była tragedia. Tu jest też tragedia. To na razie nie wygląda zbyt dobrze. No, powiem tak. Eee, jesteśmy w połowie drogi.
E, tu nam też to nie da zbytnio. Ta ostatnia, jeżeli nie da jakiegoś zajebistego itemu, to będzie tak, jako tako. No, plecki, plecki, plecki. E, no ale co? No niestety, niestety, no nic dzisiaj nie padło. Tam ta jedna bitewka na procentówkach, widzę, że ona fajnie działa, więc y, liczymy na procentóweczki. Procentóweczki będą grane w następnym. Pamiętaj, wariacie, ten akacz może być twój. A K czterdzieści siedem Neon Rider o wartości pięciuset w skinach e, może być twój, jeżeli zrobisz z moim kodem CZYPISZ e, doładowanie za osiem czterdzieści e, i bierzesz udział w, w grze o skin. Myślę, że warto. Jestem, powiem więcej, jestem przekonany, że warto. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym, czyli jutro. I co? Powodzonka. Trzymajcie się, wariaty. Elo.